Drugoligowe zespoły siatkarskie Sędziszowa Małopolskiego rozpoczęły pierwszego października nowy sezon. Pierwsze mecze drużyny rozegrały na własnych boiskach. Niestety zarówno Ekstransowi, jak i Marbie nie udało się wygrać. W pierwszej kolejce sezonu dwa tysiące dwudziestego drugiego na dwa tysiące dwudziesty trzeci Ekstrans Sędziszów przegrał z T K S Tychy jeden do trzech. Tyski klub siatkarski w tamtym sezonie uplasował się na siódmym miejscu, tuż za plecami sędziszowskich siatkarzy.
Moim zdaniem e, zaważyła dzisiaj zbyt, zbyt duża nerwowość u zawodników. Drugim, tak, taką, drugą taką składową niestety tej porażki było to, że skład został dosyć mocno przemeblowany i dzisiaj widać było, że chłopaki jeszcze nie są do końca zgrani, nie wiedzą, czego mogą do końca po sobie, czego mogą się spodziewać po, po sobie i tak widać, że w tych, w tych takich nerwowych sytuacjach jeden patrzy na drugiego, a nie to, że, że co ja mam grać i że, że ja mam iść do piłki. Także to, to, to co są dwie główne przyczyny, że, że nam potrzeba troszeczkę więcej, jeszcze, jeszcze trochę czasu i uważam, że z treningu na, na trening będzie coraz lepiej.
O co w tym sezonie walczy Ekstrans?
Chcielibyśmy wywalczyć po rundzie zasadniczej to, to co najmniej drugie miejsce i grać dalej. A, a jak z tego wyjdzie, to, to, to zobaczymy. Na pewno ten zespół stać jest na to, żeby, żeby grać w czołówce tabeli. Także tutaj jeszcze mamy, mamy niewie, wiele niewiadomych, ale tak jak powiedziałem wcześniej, czas będzie grał na naszą korzyść.
W drużynie zaszło kilka istotnych zmian, mówi trener Ekstrans Sędziszów Tomasz Józefacki.
Mamy nowego rozgrywającego, nowego libero, nowego przyjmującego, nowego środkowego. Wrócił do nas Tomasz Kusior, także przemeblowanie jest dosyć spore i, no i będziemy, będziemy pracować na, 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 na zgranie przede wszystkim jak największą ilość akcji, żeby to nam procentowało.
W sobotę swój pierwszy w tym sezonie mecz rozegrała również Marba Sędziszów. Po bardzo widowiskowym i dobrym meczu siatkarki uległy rywalkom z Imielina trzy do dwóch.
Wspaniały początek sezonu w Sędziszowie Małopolskim. Dzisiaj obie drużyny stworzyły doskonałe widowisko. Mecz był na bardzo wysokim poziomie. Jedna i druga strona grała tak, że porównałbym to do walki bokserskiej, gdzie w ringu spotyka się dwóch pięściarzy, z których jeden inkasuje tyle celnych ciosów, ile, je wyprowadzi, ile ich wyprowadził. Naprawdę wyrównane spotkanie. Przegraliśmy chyba dlatego, że po prostu zabrakło nam troszkę szczęścia. Szczególnie właśnie w tiebreaku, wtedy kiedy mogliśmy kontrować, mieliśmy piłki w górze, zostaliśmy kilka razy zablokowani i koniec końców Przegrywamy ten mecz, ale cieszymy się z tego, że zdobywaliśmy przede wszystkim jeden punkt z tak silnym zespołem, jakim jest co prawda Beniaminek z Imielina, ale wzmocniony zawodniczkami pierwszoligowymi, reprezentantkami Polski w, do lat dziewiętnastu, więc naprawdę był to wspaniały przeciwnik dla nas na inaugurację i cieszę się, że, że kibice na początek sezonu mogli tak dobre widowisko obejrzeć.
Biorąc pod uwagę doskonały w wykonaniu Marby Sędziszów poprzedni sezon, drużyna będzie walczyć o najwyższe miejsca w tabeli.
Nie możemy mieć niższych aspiracji niż przynajmniej to, co w tamtym sezonie, czyli awans do pierwszej dwójki, inaczej powiem, zakończenie rundy zasadniczej w pierwszej dwójce i awans do turniejów półfinałowych o pierwszą ligę. Wydaje się, że skład jest na tyle mocny, że przy ciężkiej pracy, przy pełnym zaangażowaniu, przy większym zgraniu jeszcze, bo dopiero zaczynamy sezon, wykonanie celu jest całkiem możliwe.
W drugiej kolejce Ekstrans Sędziszów zmierzy się w derbowym spotkaniu z Błękitnymi Ropczyce, natomiast Marba Sędziszów rozegra mecz z Tomasowią Tomaszów Lubelski.